Dziś Comperia przedstawia ranking lokat walutowych. Zastanawiamy się i przedstawiamy najlepsze możliwości inwestowania w bezpieczne lokaty w euro, w dolarze oraz we frankach szwajcarskich. Czy jest to dobry moment na inwestowanie w lokaty w tych walutach? Czy warto inwestować środki czy pieniądze, jeżeli posiadamy akurat te waluty, właśnie w te instrumenty? No odpowiedź jest niestety negatywna, to znaczy oprocentowanie lokat walutowych jest mało atrakcyjne w tym momencie. Dobra sytuacja czy poprawiająca się sytuacja na rynkach finansowych i bardzo niskie stopy procentowe w strefie euro w Stanach Zjednoczonych i w Szwajcarii sprawiły, że lokaty walutowe są bardzo nisko oprocentowane. W euro możemy znaleźć najlepszą lokatę na poziomie 2-2,5%, w dolarze jeszcze mniej dostaniemy, bo 1,5% maksymalnie na lokacie bankowej, a w lokatach we franku szwajcarskim będzie to poniżej 1%, więc tutaj te cyfry nie powalają na kolana w porównaniu do tego, co możemy zarobić na lokacie bankowej w złotych polskich. No ale jeżeli ktoś ma już oszczędności w określonej walucie, no to musi się zdecydować, albo trzymać je na nieoprocentowanym koncie, albo zarobić chociażby te 2, 2,5% czy 1% w skali roku, no albo przewalutować te pieniądze na złote i inwestować w złoto. No można jeszcze inwestować również w fundusze inwestycyjne zagraniczne, które inwestują w danej walucie. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że Deutsche Bank wraz z funduszem inwestycyjnym Franklin Templeton wprowadził do swojej oferty program inwestycyjny, który pozwala inwestować we frankach szwajcarskich, fundusze, które jakby są denominowane we frankach szwajcarskich, więc tutaj dla tej waluty są również możliwości, no a dla dolara i dla euro tym bardziej, więc lokaty walutowe być może na dzień dzisiejszy nie są najlepszym, ale na pewno bezpiecznym instrumentem inwestycyjnym. A po cały ranking i zestawienie najlepszych lokat walutowych zapraszamy na naszą porównywarkę comperia.pl.